Łazanki. Przepis na łazanki, które tutaj obejrzysz, został przygotowany na wywarze mięsno-warzywnym. Z wywaru mięsno-warzywnego możesz zrobić na przykład krupnik albo inną zupę. Mięso do łazanek ugotowaliśmy na tym wywarze, aby miało intensywny smak i było odpowiednio przyprawione. Do przygotowania łazanek potrzebne są następujące składniki. Mięso, może to być karczek, warzywa, jarzynka, sól, kapusta kwaśna, boczek, cebula, pieprz, liście laurowe, ziele angielskie, makaron łazanki. Najpierw kroimy mięso, w naszym przypadku karczek, na mniejsze kawałki, aby łatwiej się ugotowało oraz aby łatwiej go było można później zmielić. Wrzucamy do garnka i zalewamy wrzątkiem, aby wyeliminować dużą ilość mętnej wody i szumowin. Obieramy warzywa. Odcinamy końcówkę od pietruszki, marchewki. Mięso wrzucamy do czystej wody, kiedy się już dokładnie wyparzyło. Zaczynamy gotować. Po jakimś czasie zbiorą się szumowiny, które należy wyeliminować. Trzeba je po prostu wyrzucić, odcedzić. No i nadal gotujemy. Dodajemy w międzyczasie warzywa, czyli marchewkę, pietruszkę oraz seler. Ponadto dodajemy jarzynkę. Przepis na tą jarzynkę znajdziesz na naszym kanale. I nadal gotujemy. Możemy też posolić. Generalnie gotować będziemy około godziny. Następnie dodajemy kapustę kwaśną, dolewamy wodę tak do wysokości kapusty. Dodajemy liście laurowe oraz ziele angielskie. W międzyczasie możemy zmielić mięso, które po około godzinie gotowania jest już miękkie.
Mielimy na dość grubym oczku, widocznym na filmie. Kiedy już zmielimy, możemy zabrać się za boczek. Kroimy go na plastry, następnie w podłużne paski oraz w kostkę. Kroimy również cebulę. Trzeba ją posiekać w bardzo drobną kostkę. Kiedy kapusta już jest ugotowana, a trwa to około 20 minut, przekładamy ją na deskę. Kiedy lekko wystygnie, no bo jest bardzo gorąca, musimy ją pokroić, dokładnie jeszcze poszatkować. Najlepiej to zrobić nożem i wrzucamy do garnka. Dokładnie mieszamy. Oczywiście wcześniej musieliśmy też odcedzić wodę z tej kapusty i dodajemy zmielone mięso. Mieszamy. W międzyczasie możemy smażyć, w zasadzie podsmażyć posiekaną cebulę. Cebulę trzeba podsmażyć do momentu, aż się zarumieni. Na tej samej patelni możemy też podsmażyć boczek, co zaraz zrobimy. Gotujemy wodę, dodajemy sól i zgodnie z instrukcją na opakowaniu gotujemy makaron łazanki. Następnie dodajemy podsmażoną cebulę do mięsa i kapusty i smażymy boczek. Boczek również należy podsmażyć tak jak cebulę, czyli do zarumienienia się. Warto też posolić i popieprzyć pomieszane wcześniej w garnku składniki. Kiedy boczek jest już odpowiednio podsmażony, zarumieniony, a makaron łazanki już się ugotował, dodajemy go do boczku i nadal krótką chwilę będziemy podsmażać obydwa składniki.
I dodajemy do tych składników wymieszane wcześniej mięso, kapustę i cebulę. I dokładnie mieszamy i nadal smażymy na patelni. Tak wygląda efekt końcowy. Łazanki są bardzo dobre. Danie jest bardzo pożywne. A jak widać na zdjęciu, prezentuje się bardzo ładnie. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczne-przepisy.